Witamy w part dwa, nie wiem czemu. Znowu, bo mi się telefon wyłączył, ale dobrze.
A to było słychać?
A co wyłączyło się?
No i najpierw...
Tak, tak, ale yy, wiem, że trzy minuty muszą być, że dogrywka była.
Ja!
Nie, z bolu, no sytuacja.
Nie no, człowiek.
Jakim klubem jesteś?
Ha.
Jakim klubem jesteś?
F C na, ple- F C na plecy.
Co ma plecy?
Nie. E, Dar, Darwin Nunes.
Darwin Nunes ma nową sytuację.
E, E, F C Darwin Nunes.
F C Darwin Nunes ma nową sytuację teraz. F C Maślanka i... Gol! cztery trzy! Przed dogrywką!
Uwaga.
Teraz, teraz, teraz. No, Mendes! Nuno Mendes!
To się nazywa strzał.
cztery cztery!
Od razu. A ile zostało?
Dwie minuty.
Nie ma chyba no, dobra.
F C Maślanka już. cztery cztery, bardzo napięta sytuacja.
Która minuta?
E, dwie minuty brakuje do końca, do dogrywki.
Ale to nie wiadomo, czy to...
E, czy to aj, zmarnowana sytuacja F C Maślanka. Dobrze. O, Kiban został, ale nie, drzewo przeskoczyło. F C Maślanka, F C Maślanka, F C Maślanka, F C Maślanka.
A ja chcę.
Ej, no bo oni znowu się tam kłócą na górze. A, i zmarnowana sytuacja. Ale teraz, teraz Nuno Mendes! Nie ma go! Zmarnowana sytuacja Nuno Mendesa. Wchodzimy w ostatnie trzydzieści sekund.
Lewego. Lewego! Lewego.
Lewandowskiego.
Bez karty.
<clears throat> dwadzieścia sekund ostatniego czasu plus doliczone minuty.
Nie, gramy tylko takiego, że jeśli będzie ten, ten remis, to kończymy.
No. Czemu? Dolicz... Nie, to będzie...
Nie, gramy po prostu tak, że kończymy.
Nie idzie do grywki.
Bo to jest mecz towarzyski.
A!
Ale my gramy mecz towarzyski.
Jeszcze nie.
Ale doliczone!
Mi, minuta trzydzieści.
Mecz towarzyski to jest, że nie ma ten karny.
Dobra, wiem. Gol! Cztery, nie, cztery, pięć. Ale teraz, teraz Lewy O B C Lewandowski, O B C Lewandowski.
Nie chcę mi się grać, kurwa. Ja pierdolę.
No ale teraz F C Maślanka
Mieszanka.
z cztery pięć.
Nie.
Nie ma słupek i nie ma drugi raz! Nie ma trzeci raz! Trzy niewykorzystane sytuacje! Ale teraz Robert Lewandowski. Robert Lewandowski, Robert Lewandowski, Robert Lewandowski!
Jaki pech mój.
Wchodzimy w ostatnie trzydzieści sekund doliczonego czasu gry.
A ja mam pecha.
Lewandowski, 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 Lewandowski.
Ja pierdolę.
Nie ma, zmarnowana sytuacja Roberta Lewandowskiego. Ostatnie dwadzieścia sekund.
A mogło być pięć trzy.
Dwa.
Minuta jeszcze?
Nie, dziesięć sekund. osiem. A jeszcze może być kontratak. Ostatni kontratak.
Zielono odbiorę piłkę.
Możemy zmienić później piłkę, jeżeli chcesz.
Ale co? Za, ten, za...
Ostatni kontratak, szybko!
To jest za bardzo taka miękka.
Dobra.
Ja wolę twardszy jak kamień.
Ręka! No tutaj ręka była.
Bramkarz.
No tutaj ręka była, no.
Ale bramkarz jest.
No nie. To tutaj jesteś pole karne?
Bramkarz.
Czekajcie. Gdzie? Ale ty tutaj, co?
No tutaj, to tą ręką.
Gdzie?
Ale...
Tutaj.
Nie, to było tak, że pa. Tak i pierdol tak.
Ale tutaj stałeś tak.
Tutaj?
No tutaj.
Tu?
Tutaj stał, tutaj stał.
A ty... Nie. Ja, ja bym tak daleko nie, nie dosięgnął po tą piłkę. Tutaj maksymalnie, pa. Tutaj. Czyli gol. Tak? Gol jest.
Czekaj.
Gol. Tak?
Gol!
No i remis, remis.
Remis, koniec!
Lepszy niż remis to jest.
Koniec!